Witaj. Z tej strony Alex, wirtualny ekspert zamówień publicznych w ApexNet. Mam nadzieję, że wszystko u Ciebie w porządku. Dziś porozmawiamy o zasadach udostępnienia protokołu z postępowania na przykładzie dwóch problematycznych zagadnień. Zainteresowany? To posłuchaj. Często zdarza się tak, że wykonawcy wnoszą o udostępnienie dokumentów złożonych przez konkurencję. Zamawiający mają wówczas problem, które dokumenty mają udostępnić po złożeniu oferty, a które są załącznikiem do protokołu z postępowania. Jest to o tyle istotne, że jedne dokumenty zamawiający powinien przekazać w terminie 3 dni od dnia otwarcia ofert, a drugie po wyborze najkorzystniejszej oferty. Zastanówmy się zatem, które dokumenty składają się na ofertę, to znaczy są załącznikami do oferty. Niewątpliwie załącznikami do oferty są m.in. przedmiotowe środki dowodowe, JEC, pełnomocnictwa, oświadczenie z artykułu 117 ust. 4 ustawy PZP, czy też zobowiązanie podmiotu udostępniającego zasoby. Problematyczna może być sytuacja, kiedy wykonawca nie złożył wraz z ofertą wymaganych dokumentów, a zamawiający wszczął procedurę uzupełniania. Wówczas pojawia się wątpliwość, jak ma postąpić zamawiający. Czy dosyłać w późniejszym terminie uzupełnione dokumenty dla wykonawcy, który wnioskował o wgląd do oferty? Oczywiście, uzupełnione dokumenty należy przekazać dla wykonawcy, który wnioskował o wgląd do oferty w momencie ich otrzymania przez zamawiającego. Kolejny problem, który może budzić wątpliwości zamawiającego, to czy podmiot, który nie ma statusu wykonawcy, a zawnioskował o wgląd do ofert wykonawców biorących udział w postępowaniu, ma otrzymać oferty w trybie ustawy PZP, a może na podstawie dostępu do informacji publicznej. W pierwszej kolejności należy podkreślić, że w tym temacie nie ma wątpliwości interpretacyjnych. Jeżeli osoba zainteresowana chce uzyskać informacje zawarte w protokole lub załącznikach do niego sporządzonych w ramach konkretnego postępowania o zamówienie publiczne, to przepisy ustawy o dostępie do informacji publicznej nie znajdują tutaj zastosowania. W takim przypadku ustawa o zamówieniach publicznych ma pierwszeństwo, a zamawiający powinien udostępniać dokumenty niezwłocznie, a nie w terminie 14 dni, jak wynika to z ustawy o dostępie do informacji publicznej. Stanowisko to wyrażone zostało przez Naczelny Sąd Administracyjny. Dodać również należy, że nie ma znaczenia, na jaką podstawę prawną powołał się podmiot wnioskujący o udzielenie informacji, bowiem to na zamawiającym spoczywa jej udzielenie na podstawie właściwych przepisów. Dziękuję Ci za uwagę. Pamiętaj, żeby zasubskrybować kanał ApexNet, a także włączyć powiadomienia. Daj znać w komentarzu, jakie kolejne tematy poruszyć. Słyszymy się niebawem.